dwudziestego października gościliśmy w Panteonie Górnośląskim księdza profesora Józefa Mareckiego, który przybliżył nam postać kardynała Adama Stefana Sapiechę z bardzo nieoczywistych powodów. Tymi powodami były kontakty księdza kardynała z Górnym Śląskiem w trudnym okresie, kiedy na Górnym Śląsku budziła się ta polskość, ten żywioł polski, który za parę lat miał stawać do walki o przyłączenie części Górnego Śląska do Polski. Bardzo serdecznie witamy Państwa na kolejnym wykładzie naukowym, popularno-naukowym w Panteonie.
Książę kardynał Adam Stefan Sapiecha należy do najwybitniejszych hierarchów pierwszej połowy wieku dwudziestego. Już jako młody kapłan interesował się tymi, którzy pozostali poza granicami zaboru austriackiego. Dlaczego? Dlatego, że w zaborze austriackim była względna wolność i polityczna, i religijna. Natomiast jako młody kapłan odwiedzał środowiska robotnicze i emigracyjne położone czy to na terenie późniejszej Jugosławii, czy też na terenie Niemiec, czy też w dawnym Księstwie Poznańskim. Spotykał się też ze Ślązakami pod koniec wieku dziewiętnastego, gdzie zwłaszcza w tym okresie były mocne naciski, by używać języka niemieckiego. Spotykając się z duchownymi, bronił języka polskiego, zachęcał, by wytrwać właśnie w tym języku polskim. To była pierwsza odsłona.
Warto podkreślić tą niezwykłość kontaktów Górnego Śląska z innymi ziemiami dawnej Rzeczypospolitej i to one pomagały także Ślązakom w tej przyszłej walce o polskość Górnego Śląska.
Już jako ordynariusz krakowski, kiedy jako biskup wszedł do Episkopatu Polskiego, bardzo mocno popierał kwestię polskości na tak zwanym terenie plebiscytowym. To właśnie on zwrócił się bardzo mocno do ówczesnego nuncjusza w Polsce, aby nie nalegał na to, by Niemcy, zwłaszcza Bertram, biskup wrocławski, prowadził politykę proniemiecką. Równocześnie zażądał od wielu duchownych, aby byli lojalnymi katolikami duchownymi, ale także by jako Polacy z urodzenia wspierali między innymi kwestie polskie. To jemu także zawdzięczamy nieoficjalną pomoc, nie tylko duszpasterską, ale także militarną, finansową, kiedy wspierał oddziały powstańców śląskich. Zachęcał także tych duchownych, którzy byli na terenie diecezji krakowskiej, później archidiecezji, aby udzielali pomocy tym powstańcom, którzy musieli, musieli uciekać na przykład z terenów Opolszczyzny na teren Krakowa czy też okolic. Kolejną taką odsłoną, tak można powiedzieć, była pomoc tym Ślązakom, którzy musieli opuścić Śląsk Cieszyński po dwudziestym pierwszym roku i na przykład zachęcił ich do wybudowania Domu Śląskiego w Wieliczce. Jako górnicy węglowi mieli właśnie być jako górnikami białymi od, od soli. No i oczywiście trzecia odsłona, no to jest wielka pomoc, już kiedy za granicą generalnego gubernatorstwa znalazła się diecezja krakowska. Podczas drugiej wojny światowej udzielał wielkiej pomocy właśnie tym duchownym, udzielał także pomocy ludności, chodziło o modlitewniki, chodziło o jurysdykcję dla kapłanów, no i oczywiście kierował na teren Śląska, tam gdzie byli robotnicy przymusowi, pomoc duszpasterską, pomoc duchowną w postaci chociażby księży, którzy byli robotnikami.
Jak się okazuje, temat ten jest nadal bardzo mało znany, dlatego jest bardzo ważne, aby go pielęgnować i rozbudzać zainteresowanie. W takim miejscu jak Panteon Górnośląski przybliżać takie nieoczywiste historie. Zapraszamy na kolejne wykłady w przyszłości.
Rzeczypospolitej jako człowiek legenda, tak można powiedzieć, ludność ich dobra położone na podaż dużych majątków, kupowanie ziemi, to dobrze, ale tym samym trzeba powiedzieć, że